Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj marszałek województwa małopolskiego, pan Witold Kozłowski. Witam Pana bardzo serdecznie, panie marszałku.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Panie marszałku, dzisiaj, a program nagrywamy 19 listopada, mijają dokładnie 2 lata, odkąd został Pan marszałkiem województwa małopolskiego. To myślę zawsze taki czas na podsumowanie, co udało się zrobić przez te 2 lata.
No to był bardzo trudny okres, ponieważ w pierwszej kolejności jako marszałek odpowiedzialny za ten zakres, można powiedzieć, musiałem przejąć bieżące zarządzanie bardzo dużym obszarem. Nie wszyscy sobie może zdają sprawę z tego, że zarząd województwa na czele z marszałkiem zarządza wcale nie małą korporacją, ponieważ my zatrudniamy około 21 tysięcy pracowników. Mówię oczywiście nie o samym urzędzie. W urzędzie jest gdzieś 1350 pracowników około, bo to wiadomo zmienia się, ale w naszych wszystkich podległych jednostkach, których jest blisko 80, w spółkach wojewódzkich, w sumie zatrudniamy około 21 tysięcy pracowników, więc przejąć zarządzanie jakby z minuty na minutę, bo w świetle ustawy o samorządzie wojewódzkim to tak funkcjonuje, że marszałek z chwilą wybrania już jest marszałkiem, czyli już jest osobą odpowiedzialną za wszystkie procesy. To nie jest tak, że można się ileś tam dni przygotować, rozejrzeć, porozmawiać.
Czyli nie ma czasu, żeby się rozejrzeć i...
Po prostu z chwili na chwilę człowiek jest odpowiedzialny za ten cały obszar. Oczywiście no, wtedy wiadomo, to był taki dzień, w którym rozpoczyna się zawsze od spotkań z kluczowymi kierownikami czy z kluczowymi osobami z kierownictwa. Wtedy było spotkanie natychmiast z panią skarbnik, z panem sekretarzem ówczesnym, później z dyrektorami wszystkich komórek organizacyjnych, no i później w ślad za tym też kolejne, kolejne, kolejne działania. Myśmy narzucili bardzo duże tempo w 2019 roku. Ja się posłużę tutaj pomocą, ale powiem pani redaktor, państwu, że w ciągu tamtego roku i bieżącego, aczkolwiek w tym roku to było bardzo ograniczone, ja osobiście odbyłem ponad 2000 spotkań z mieszkańcami, samorządowcami, parlamentarzystami, ekspertami, przedstawicielami różnych instytucji publicznych, przedstawicielami konsulów, korpusu konsularnego, politykami w zasadzie ze wszystkich poziomów. Odbyliśmy, jeżeli mogę tak trochę statystyki, odbyliśmy 224 posiedzenia zarządu, podjęliśmy 4188 uchwał, 546 porozumień, już mówię teraz bardzo dokładnie, 406 projektów skierowaliśmy pod obrady sejmiku i wysłuchaliśmy różnych informacji 2177, więc, a to jest tylko część pracy. Zarządy odbywają się 2 razy w tygodniu, więc to jest tylko jeden wycinek tych wszystkich obowiązków, które na nas ciążą.
To jakoś Pana zdziwiło ten ogrom pracy i tych spraw, którym trzeba się było zająć?
Nie zdziwiło mnie, pani redaktor, ponieważ jak pani wie, uczestniczę od 20 lat, zarówno jeżeli chodzi o wszystkie kwestie związane z samorządem wojewódzkim, ale również jako sekretarz powiatu budowałem, można powiedzieć, administrację powiatową od samego początku. Więc byłem uczestnikiem, który bezpośrednio uczestniczył w reformie, w drugim etapie reformy samorządowej, zarówno w powiecie, jak również w samorządzie wojewódzkim, czyli w województwie. A będąc radnym, pełniąc w zasadzie wszystkie możliwe funkcje oprócz marszałka, to miałem wyobrażenie o tym, co marszałka czeka.
Panie marszałku, myślę, że zarówno Pan, jak i my wszyscy 2 lata temu jeszcze nie przypuszczaliśmy, że przyjdzie się nam mierzyć z takim problemem. To ogromne wyzwanie, które stanęło przed całym światem, także przed województwem małopolskim i przed Panem jako człowiekiem, który stoi na czele zarządu województwa małopolskiego.
No, niewątpliwie epidemia w naszym kraju, a w tym wymiarze światowym pandemia, jak to popularnie mówiło się, uziemiła cały świat, ponieważ rzeczywiście świat na jakiś czas się zatrzymał. Oczywiście różnie to wygląda w różnych krajach, bo gdzieniegdzie ten kryzys jest głębszy, gdzieniegdzie ten kryzys jest mniejszy. Kraje są różne, w różny sposób zorganizowane i tak dalej, i tak dalej, ale w naszym wypadku w zasadzie po 4 marca, kiedy mieliśmy pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce, później 9 był pierwszy przypadek w województwie małopolskim. Świat rzeczywiście zmienił się dla nas w sposób absolutnie diametralny, ponieważ myśmy musieli przewartościować wszystkie nasze zamierzenia na rok 2020 i w całości poświęcić się walce z koronawirusem. No i tak też się stało. Bardzo szybko zmontowaliśmy zręby tego dużego projektu, jakim jest Małopolska Tarcza Antykryzysowa. To był To był początek, chociaż zaczynaliśmy od praktycznie, można powiedzieć, zerowego budżetu. W tej chwili to już jest budżet około 1 350 000 000. To niewyobrażalne kwoty jak na możliwości samorządu wojewódzkiego. Oczywiście posiłkujemy się funduszami europejskimi, budżetem państwa i budżetem naszym. To jest najczęściej taka trzypodmiotowa konstrukcja, natomiast no, wymaga to bardzo dużo pracy, ale ja mam nadzieję, że też przynosi konkretne efekty.
Wymaga pracy, ale też chyba są duże wymagania, bo patrząc na to, co się dzieje, to jednak zarówno przedsiębiorstwa, właściciele firm, pewnie instytucje no, oczekują od samorządów, oczekują od władz lokalnych, państwowych pomocy. Jaką pomoc właśnie Urząd Marszałkowski Samorządu Województwa Małopolskiego może zaoferować? Właśnie patrząc na to, co się teraz dzieje w tej sytuacji, kiedy no, ta sytuacja epidemiczna jest bardzo ciężka.
Pani redaktor, pierwsze nasze decyzje i rozważania w tym zakresie dotyczyły całego obszaru służby zdrowia. Myśmy na wstępie uznali, że jakiekolwiek środki zdobędziemy, a to nie jest tak, że myśmy od kogoś otrzymali jakiś specjalny fundusz i myśmy nim mieli tylko zarządzać. Myśmy musieli opracowywać programy, w tym wypadku różne pakiety, w tych pakietach różne moduły i jednocześnie musieliśmy zabiegać o to, żeby znaleźć źródła finansowania. Zabieganie oczywiście polegało na ciągłych konsultacjach z Komisją Europejską poprzez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, ale też rozmowy z różnymi ministerstwami, które mogły nas wesprzeć finansowo. Można powiedzieć, że to była praca ciągła, polegająca na tych komponentach, o których mówiłem, i też wchodzeniu już w twardą realizację. Absolutnie rozpoczęliśmy od pakietu medycznego. Już nie będę podawać historii rozwoju budżetu, ale na dzień dzisiejszy to jest budżet w wysokości 190 milionów, który na samym początku założyliśmy, że nie będziemy te środki finansowe kierować tylko i wyłącznie do szpitali wojewódzkich, tylko skierujemy do całego obszaru służby zdrowia. Więc i szpitale powiatowe, i wojewódzkie, i uniwersyteckie, i branżowe, myślę tutaj o wojskowych różnych szpitalach, czy MSWiA. Oczywiście też skierowaliśmy pomoc do Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej, do służb ratowniczych, czyli PSP, OSP, WOPRy, TOPRy, GOPRy, to wszystkie te służby, które z nami podpisały rok wcześniej porozumienie o współpracy, znalazły u nas w tym trudnym okresie wsparcie. To było z pakietu medycznego, natomiast jeżeli chodzi o inne obszary, to w drugim etapie powstał pakiet społeczny. I tutaj różnymi formami i bezzwrotnej pomocy, i z wkładem własnym, tam jest 6 modułów w tym pakiecie, skierowaliśmy pomoc w zasadzie do wszystkich placówek opieki całodobowej, jest ich około 300. Ponad 16 tysięcy osób, którymi się te ośrodki opiekują. Ponadto do PCPR-ów skierowaliśmy też tą pomoc, także to jest bardzo rozległy obszar wspierania walki z COVID-em, a w zasadzie z koronawirusem, bo z COVID-em walczą już bezpośrednio szpitale, w których ciągle tworzymy kolejne łóżka covidowe. To nie jest proste w tej chwili, bo jednak ta możliwość się po prostu ogranicza siłą rzeczy. No. Nie możemy zapomnieć też o tym, że szpitale muszą leczyć inne choroby, bo ludzie nie umierają tylko na COVID, umierają też na inne choroby, więc tą pomoc trzeba kierować do wszystkich.
Apelował Pan do wszystkich medyków, osób związanych z medycyną o to, aby jednak zaangażować się w walkę z koronawirusem, pomóc szpitalom, placówkom medycznym. Jest odzew?
To znaczy ja przede wszystkim apelowałem o to, abyśmy wszyscy przestrzegali zasad sanitarnych. To w tym momencie, kiedy uznałem, że sytuacja jest bardzo niebezpieczna, ponieważ bardzo dynamicznie zwiększała się nam liczba zachorowań. To już przechodziło grubo ponad 2000 zachorowań dobowych. <clears throat> Jednocześnie kurczyły się nam rezerwy, jeżeli chodzi o możliwości poszczególnych szpitali, więc łatwo było przewidzieć, że jeżeli my nie zatrzymamy tej dynamiki wzrostu zakażeń, to zaraz spotkamy się po prostu z całkowicie wyczerpaniem się miejsc covidowych w szpitalach. To by była tragedia po prostu. I stąd też ten apel był do mieszkańców. Natomiast pani redaktor, ja Służbie Zdrowia tylko dziękuję za to poświęcenie, które podejmują. Oczywiście pojawiają się różne opinie w sprawie funkcjonowania służby zdrowia. Ja Ograniczam się do podziękowań dla tych wszystkich, którzy z dużym oddaniem pracują i z dużym oddaniem pomagają nam, ratując nasze zdrowie, a czasami ratując nasze życie. Dotyczy to nie tylko oczywiście lekarzy, pań pielęgniarek, dotyczy to również laborantek, diagnostów, ratowników, członków różnego rodzaju służb ratowniczych, wszyscy, którzy uczestniczą w tym procesie, zasługują na słowa podziękowania.
Panie marszałku, wszedł w życie uchwalony przez Sejmik program ochrony powietrza. To efekt trwających prawie rok prac, tak? Udało się pogodzić te wszystkie interesy.
No tak, to odważne przedsięwzięcie, jak to zwykle bywa, rozmawialiśmy przed naszym spotkaniem w studio, akurat dotyczyło to różnych inwestycji drogowych. No, często mówimy tak, że no, drogi są potrzebne tylko, żeby nie biegły po moim, a drogi którędyś muszą przebiegać, zwłaszcza jak są nowe przebiegi. Podobnie jest z tym programem ochrony powietrza. No, każdy by chciał żyć w świeżym powietrzu, żeby nasze dzieci mogły oddychać świeżym powietrzem, a nie wdychać tego okropnego smoga, który często obserwuję ze swojego domu nad Nowym Sączem. No ale dobrze by było, żeby można było palić wszystkim.
A to jest problem chyba nas wszystkich i wszyscy za to jesteśmy odpowiedzialni, więc
A to jest problem nas wszystkich i zgadza się, jesteśmy wszyscy za to odpowiedzialni, więc musimy też żyć w świecie pewnych ograniczeń, jeżeli chcemy ograniczyć emisje. Nie da się tego pogodzić na zasadzie takiej, że z jednej strony, przepraszam, rób ta co chce ta, a z drugiej strony będzie obniżka emisji. To są rzeczy, które się wykluczają. Ja rozumiem, że one często dotykają różnych środowisk, różnych osób, które się z tym do końca nie zgadzają. Ja mam podejście takie, to jest pierwsze nasze komplementarne podejście do ochrony powietrza. Ale nawet jak była dyskusja w sejmiku poprzedzająca głosowanie, powiedziałem, żebyśmy do tego podchodzili w ten sposób, że to nie jest jakiś zbiór świętych zasad nie do naruszenia. Dajmy szansę temu programowi, będziemy obserwować, jakie są skutki, jakie są efekty i będziemy też dokonywać korekty, także powinna być jakaś ewaluacja po jakimś czasie i wyciągnięcie z tego wniosków i dokonanie korekt.
no jakby efekt, który możemy przez to osiągnąć, no jest dość ambitny, bo jak czytam, do 2023 roku powinno się znacząco udać się zredukować pyły zawieszone w atmosferze, a do 2026 roku ograniczenie benzoapirenu, więc Być może wspólnie uda się nam to wszystko zrobić, ale tu też są zadania, które spoczywają na przykład na samorządach, bo to także samorządy, to także gminy muszą po pierwsze zrobić spis wszystkich źródeł ciepła, które są na terenie gminy. Jest obowiązek szybkiej interwencji i kontroli palenisk i także ten 1%, który dochodu własnego, który gmina ma przeznaczyć na właśnie te wszystkie działania, które zmierzają do ograniczenia tych pyłów zawieszonych w powietrzu.
Działania. O, to nie jest obligatoryjne, to jest taka
Czyli to jest jeszcze na zasadzie dowolności, tak?
propozycja, tak. Natomiast pani redaktor, przypomniałem sobie właśnie w tej chwili ten moment tuż po objęciu funkcji marszałka, kiedy spotykałem się z poszczególnymi członkami zarządu i omawialiśmy te zakresy, którymi będą się zajmować, i ja też stawiałem pewne zadania, więc w rozmowie z panem marszałkiem Tomaszem Urynowiczem, który prowadzi te zadania, powiedziałem w ten sposób, że słuchaj, jest wiele podmiotów zainteresowanych tym, żeby coś zrobić. Jest wiele źródeł finansowania, z których można skorzystać. Jest wiele organizacji pozarządowych zainteresowanych tym. Jest cała nasza wspólnota, która jednak oczekuje poprawy w tym zakresie. I twoim zadaniem będzie to, aby doprowadzić w pewnym sensie do synergii, czyli do takiego współpracowania różnych podmiotów, które nawet w oparciu o te zasoby, którymi dysponujemy, w oparciu o te możliwości finansowe, którymi dysponujemy, żeby jednak doprowadzić do pewnego rodzaju synergii, która nam pozwoli pewne cele osiągać szybciej. Trudno jest powiedzieć w tej chwili, bo program jest świeży, na ile uda się pobudzić tą synergię, o której mówię. Mam nadzieję, że tak. Natomiast to był postawiony dla pana marszałka cel do osiągnięcia w tym zakresie oczywiście, bo on ma jeszcze inne zakresy odpowiedzialności. Ja mam taką nadzieję, że przy współpracy właśnie wszystkich, ale samorządy lokalne, jednostki samorządu terytorialnego, no absolutnie są naszym kluczowym partnerem. Powiem wprost, no z jednymi układa się współpraca bardzo dobrze, z innymi może mniej dobrze, ale jakoś. No są też samorządy, które trochę inaczej podchodzą do problemu. My to szanujemy wszystko, ale staramy się przekonywać i szukać tej wspólnej współpracy.
Ja myślę, że pocieszające jest to, że jest coraz większa świadomość społeczna, jednak wszyscy zwracamy coraz większą uwagę na to, na jakość powietrza, na to, czym palimy w swoich piecach. Panie Marszałku, już na zakończenie, Jakie plany na najbliższe 3 lata, które stoją przed zarządem województwa małopolskiego? Ja myślę, że no, wszyscy mamy nadzieję, że kiedyś ta sytuacja się unormuje, wróci do normy i będziemy myśleć o zupełnie innych sprawach i zupełnie inne zadania będą przed nami w porównaniu do tych, z którymi mierzymy się dzisiaj.
No na bieżąco to tak, jest już opracowany projekt strategii rozwoju, a w zasadzie aktualizacji strategii obecnej, która kończy się w roku 2020 i w tej chwili jest przygotowany projekt przez zarząd aktualizacji strategii do 2030 roku. Jest w trakcie konsultacji z radnymi, z komisjami. Jesteśmy po poniedziałkowym pierwszym czytaniu. To jest bardzo ważny, to jest, można powiedzieć, najważniejszy dokument samorządu wojewódzkiego, bo on określa pewne strategiczne cele do osiągnięcia, rozpisuje to też na cele niższego stopnia, w końcu aż na operacyjne i to jest jakby konstytucja rozwoju regionalnego, z której z kolei będą wynikać też inne dokumenty bardziej o charakterze operacyjnym. To jest praca przed nami. Drugim takim bardzo ważnym dokumentem jest projekt budżetu. Właśnie dzisiaj po południu będzie kluczowe spotkanie Komisji Budżetu, Mienia i Finansów, a w poniedziałek będzie pierwsze czytanie, ponieważ to są akurat dwie uchwały, które samorząd wojewódzki podejmuje w dwóch czytaniach. Czyli pierwsza jest prezentacja, dyskusja, w jakimś określonym trybie przyjmowanie różnego rodzaju uwag, wniosków i później dopiero w drugiej kolejności jest jakby prezentacja całego tego procesu i ewentualne głosowanie, czy głosowanie. To są dwie teraz kluczowe rzeczy. No oczywiście absolutnym priorytetem było w tym roku, jest i będzie do końca jeszcze na pewno połowy roku 2021 kwestia z realizacją, zakończeniem, rozliczeniem Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej i później też z pewnymi też czynnościami kontrolnymi, bo przekazujemy ogromne środki, no ale w ślad za tym, to jest naturalne, one w jakimś tam zakresie są też kontrolowane. A mówiąc uczciwie i szczerze, w tle, bo tutaj nie szukamy jakiegoś nadmiernego rozgłosu, informowania, no ciągle trwają przygotowania do Igrzysk Europejskich w 2023 roku, bo tego nikt za nas nie zrobi.
Zostało to podjęte. Sejmik podjął uchwałę o wsparciu i zobowiązał zarząd do podejmowania wszystkich starań przygotowawczych. Będziemy to organizować. Mam taką nadzieję, że nie zaistnieją jakieś takie nadzwyczajne sytuacje, żebyśmy musieli się wycofać, bo to jest ogromna szansa. To jest ogromne koło rozwojowe, które właśnie w tej sytuacji pokowidowej może Małopolskę poprowadzić do szybszego wychodzenia z kryzysu, mówię o tej części gospodarczej. No oczywiście też oprócz tego duża promocja regionu. No, ja taki sobie wymyśliłem skrót myślowy tej okoliczności, że jeżeli my chcemy wprowadzić Małopolskę na salony regionów europejskich, to tego niestety nie uda się zrobić za pomocą koszulek i kubków, choćby one były najpiękniejsze.
A uda się przez organizację igrzysk?
Natomiast może się udać poprzez zastosowanie takiego potężnego instrumentu jak współorganizacja takiego dużego wydarzenia, które już ma charakter narodowy, ponieważ rząd do tego się również zobowiązał. To my nigdy nie będziemy w Europie regionem kojarzonym, jeżeli my po prostu nie wykorzystamy takiego dużego wydarzenia, a w ślad za tym ta Małopolska, którą przecież wszyscy tak samo kochamy, będzie regionem, który na powrót w szybszym tempie zacznie przyjmować turystów z różnych stron Europy, bo przecież w tym będą uczestniczyli przedstawiciele 50 europejskich krajów. A czy Małopolska żyje z turystyki, czy nie, to już musi sobie każdy z nas odpowiedzieć. No
To chyba odpowiedź jest jasna.
<laughs> jeżeli tego segmentu ruchu turystycznego nie ma, to naprawdę bardzo wielu przedsiębiorców cierpi w Małopolsce.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękujemy za uwagę, a moim i Państwa gościem był marszałek województwa małopolskiego, pan Witold Kozłowski. Dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.